Kochanie, gdzie my idziemy?
Do hotelu.
Do którego? <laughs> Gdzie my idziemy? Zgadniesz?
Nie mam pojęcia. Prowadź.
Ja też nie. Gdzie pani idzie?
Przed siebie.
A dokładnie dokąd?
Do
Gdzie dokąd idzie pani?
Santiago.
Gdzie?
Santiago de Compostela.
A, Santiago de Compostela. A myślałem, że Santiago jakie?
De Camino.
Albo coś innego.
Santiago, co to zawsze mówi? Santo Domingo.
Na Santo Domingo idziemy. No. <laughs> To ja idę na Santo Domingo, a ty idziesz na Compostela. <laughs> Dobra. Martynko! Troszkę wieje, tak. Tu akurat troszkę wieje. A my idziemy do tego miasta, co widzisz tam z tyłu. Tak, a tego widziałem tego miasta, co idzie tam z tyłu jest. Tam będziemy mieli około dwudziestu dwóch kilometrów. I za tym miastem, jak przejdziemy przez nie, będziemy szukali jakiegoś noclegu. No ale to potem.
No i jeszcze obiadek zjemy.
A no, będziemy jedli coś, no. Tylko jeść i pić. Ludzie, jak żyć? Ludzie, jeść i pić. No lekko nie jest. Ktoś nam kładkę zasypał. Ale widoki piękne. Słonko wyszło. Deszczyk chwilę popadał. W czasie słonka. Pięknie, naprawdę pięknie.
No i jak? Można nie zabudowywać wydm? Można? No może i można. No ale nie byłoby pieniążków, a pieniądz jest najważniejszy, prawda? Prawda? Świnoujskie politykiery? Pieniądz jest najważniejszy. I co? Dzisiaj tu nocujemy? Halo, halo.
Poczekaj, poczekaj. A, dobra. Mówiła, że schodami w dół, nie? Teraz. Wszystko się zgadza.
Schodami w dół?
Tak.
Z góry na dół?
Tak, bo, bo winda jedzie tylko...
Uwaga, i co? sto dziewięć jest.
Nie ma jeszcze.
Ludzie, co my zrobimy drugie Camino normalnie w hotelu.
Sześć. Raz, dwa, trzy, dziewięć jest.
Dalej.
Jest. Tu mamy wyjście, nie? Jakby co.
No, to chyba zamknięte, czekaj.
Mhm.
Zobaczymy, co tam słychać ciekawego. Miłe panie. To wchodzimy. I...
Ła, nie coś takiego.
Uuu, no jakoś się tu przemęczymy dzisiaj. A myślisz?
O, może tak.
Z widokiem na ogród, tak jak pani mówiła.
Czy na krzyż?
Ogród. Nie wiem czy...
A, bo to jest boczne.
No...
Tak jak my szliśmy tą kładeczką, nie?
Tak, to jest tam. Uwaga, uwaga. Tutaj robimy najazd i... Dzień dobry.
Dobry.